Cześć i siema, z tej strony Suert. Przed nami najciekawsze newsy z mijającego tygodnia, jak zwykle informacje o nowych patchach czy D L C, premierach tygodnia oraz zapowiedzi nowych tytułów. Zapraszam na kanał, zapraszam na Twitch, no i zaczynamy. A tradycyjnie rozpoczynamy od listy bestsellerów Steam. Tym razem przyjrzymy się notowaniom opublikowanym dwudziestego dziewiątego listopada. Oj, sporo się tutaj pozmieniało. O kolejności w dużym stopniu zadecydowały ostatnie wyprzedaże, no i premiery. Premiera jednej gry, na którą sporo osób czekało. Farming Simulator dwadzieścia dwa zadebiutował od razu konkretnie na pierwszym miejscu. Jak widać, nie tylko Polacy lubią się relaksować na roli. Studio Giant Software pochwaliło się wynikami. W ciągu tygodnia od premiery tytuł rozszedł się w ponad półtora miliona egzemplarzy. Przyznacie, że cyfra robi wrażenie. Wciąż dużą popularnością, mimo narzekań graczy, cieszy się Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa, który tym razem zajął drugą pozycję. Kolejne lokaty to już efekt wyprzedaży. Obniżenie ceny o połowę pozwoliło powrócić Cyberpunkowi dwa tysiące siedemdziesiąt siedem na podium. Trzecie miejsce może cieszyć, a dodatkowo zostaje wzmocnione coraz lepszymi ocenami wystawionymi przez graczy. Czwarta pozycja to Red Dead Redemption dwa. Inna edycja tej gry zajęła miejsce ósme. Wciąż znakomicie radzi sobie wyścigowa Forza Horizon pięć, plasując się na szóstym miejscu. Osoby zainteresowane Company of Heroes trzy znów będą mogły bezpłatnie wypróbować ten tytuł w akcji. Relic Entertainment ogłosił start ogólnodostępnych testów pre-alpha. Ruszyły one trzydziestego listopada o godzinie osiemnastej. Mają potrwać, uwaga, do siódmego grudnia do godziny piątej rano, tak więc spieszmy się. Testy są poświęcone rozgrywkom wieloosobowym. Wcielimy się w nich w siły U S A lub Wehrmachtu, które mają posiadać unikalne jednostki i właściwości. Wypróbujemy je na czterech mapach osadzonych na terenie Włoch. Przypomnę, że pełnoprawna wersja tytułu ma trafić wyłącznie na komputery osobiste w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Do premiery nowego I P Bethesdy pozostał jeszcze blisko rok, ale machina marketingowa pracuje już pełną parą. Pojawił się nowy dziennik deweloperów do gry Starfield zawierający grafiki koncepcyjne i omówienie świata gry wraz z jego eksploracją. Jak twierdzą twórcy, oni po prostu uwielbiają perspektywę pierwszej osoby. Pozwala ona bowiem jeszcze mocniej wsiąknąć w świat gry. W przeciwieństwie do ostatnich gier typu Fallout czy Skyrim, Starfield ma posiadać bardziej spójny świat opierający się na prawach nauki. Cytując Todda Howarda, Starfield jest bardziej realistyczny, poparty tezami naukowymi. Ten tytuł został mocniej osadzony w rzeczywistości i jest o jej odkrywaniu. Tyle z cytatu. Przypomnę, że premiera planowana jest na jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, wyłącznie na pecety oraz konsole Xbox Series X i S. Nie mogę się doczekać, uwielbiam gry Bethesdy.
Znane większości rodzime jedenaście bit Studios nawiązało współpracę z firmą Epic. Zaowocuje to powstaniem dziesięciu gier napędzanych silnikiem Unreal Engine cztery i pięć. Z tej okazji deweloper wypuścił krótki teaser jednego ze swoich najnowszych tytułów. Kodowa nazwa to Projekt osiem. Niestety poza krótkim materiałem nie wiemy nic więcej na temat powstającej gry. Miejmy nadzieję, że w najbliższym czasie poznamy nieco więcej szczegółów. Sam teaser prezentuje się znakomicie. Jeden z użytkowników forum Reddit dokopał się do informacji ukrytej w PlayStation Network. Wygląda na to, że na platformę PlayStation pięć zmierza projekt powiązany z filmem Matrix Zmartwychwstanie. Z widocznych informacji jasno wynika, że produkt powstaje w oparciu o silnik Unreal Engine pięć. Biorąc pod uwagę, że premiera samego filmu już dwudziestego drugiego grudnia, nie będziemy musieli chyba długo czekać, by uzyskać jakieś oficjalne informacje na temat tego przecieku. Czas uzbroić się w cierpliwość. Polska gra Ghostrunner dostanie solidne D L C. Rozszerzenie zatytułowane jest Project Hel, jest ściśle powiązane z fabułą podstawki. W dodatku wcielimy się w tytułowego Hela, czyli jednego z głównych antagonistów Ghostrunner. Hel będzie tutaj postacią stricte zorientowaną na walkę i będzie posiadać własne drzewko umiejętności. Historia w Project Hel będzie zawierać sześć misji, nowych wrogów i bossów. D L C ma kosztować około piętnastu dolarów, co w przeliczeniu da nam nieco ponad sześćdziesiąt złotych. Project Hel zadebiutuje dwudziestego siódmego stycznia na wszystkich platformach, na których dostępna jest podstawowa wersja gry. Od premiery Dead Cells studia Motion Twin minęło już sporo czasu. Twórcy nie zwalniają jednak tempa. Na pierwszy kwartał przyszłego roku zapowiedziano dodatek The Queen and the Sea. Jak można się domyślić, będzie on powiązany z morską przygodą. By wywalczyć sobie drogę z przeklętej wyspy, będziemy musieli przebić się przez najgroźniejszych z napotkanych dotąd przeciwników. Jak podają twórcy, czeka nas droga przez zatopione wraki czy płonącą latarnię morską. Przypomnę, że Dead Cells jest platformową grą akcji w konwencji roguelike. Produkcja została wydana w dwa tysiące siedemnastym roku na pecety i urządzenia mobilne. Warframe obchodzi w tym roku swoje ósme urodziny. Ta sieciowa gra akcji jest stale dopieszczana przez twórców studio Digital Extremes. E, jakby na potwierdzenie tych słów, piętnastego grudnia zadebiutuje kolejne duże rozszerzenie fabularne do tej produkcji zatytułowane The New War. Twórcy obiecują, że będzie to jak do tej pory największy dodatek fabularny. Możemy więc liczyć na nowe misje, postacie, wrogów i bronie. D L C zadebiutuje na wszystkich platformach, na których dostępna jest podstawka, czyli pecety, konsole PlayStation i Xbox oraz Nintendo Switch. Dostęp do nowej zawartości otrzymają za darmo wszyscy posiadający podstawową wersję gry. Jednak, aby móc odblokować zawartość D L C, trzeba będzie ukończyć wcześniejsze misje fabularne.
We wrześniu zadebiutowała gra Kingdoms of Amalur Re Reckoning, będąca remasterem produkcji sprzed dekady. Po blisko trzech miesiącach twórcy postanowili przypomnieć nam o ich dziecku. czternastego grudnia zadebiutuje fabularne rozszerzenie o nazwie Fatesworn. Przyznaję, rzadko się zdarza, żeby do zremasterowanej produkcji wypuszczać całkiem nowe D L C, tym bardziej czapki z głów. Co wprowadzi nowy dodatek? Nowe przygody w górskich wioskach, ośnieżonych tundrach oraz mieście Crownhold. Portale chaosu umożliwią dostęp do dwudziestu pięciu dungeonów, a maksymalny level naszej postaci zostanie podbity do pięćdziesiątego poziomu. Do tego dostaniemy dwadzieścia jeden nowych broni. Dodatek powinien wystarczyć na około sześć godzin dodatkowej zabawy. Cena samodzielnego addonu to jednak prawie dwadzieścia euro. Kojarzycie Titan Quest? Według mnie to jedna z najlepszych gier hack and slash ever. Swoją premierę miała w dwa tysiące szóstym roku na komputerach osobistych. dziesięć lat później debiutowała na mobilkach systemem iOS i Android. W dwa tysiące osiemnastym roku mogliśmy już grać w Titan Quest w zasadzie na każdym urządzeniu. Moi drodzy, tyle słowem wstępu. Dosyć nieoczekiwanie trzeciego grudnia studio Digital Arrow i firma T H Q Nordic wypuściły czwarte D L C do tej produkcji zatytułowane Eternal Embers. Dodatek przenosi nas na Daleki Wschód, gdzie zmierzymy się z istotami prosto z azjatyckiej mitologii. Rozszerzenie zawiera historię podzieloną na cztery akty, nową specjalizację, ponad trzydzieści typów standardowych przeciwników i bossów oraz masę niedostępnego wcześniej ekwipunku. Ojojojoj, czas sięgnąć po Titan Quest ponownie. Pierwszego grudnia swoją premierę na platformie Steam w ramach wczesnego dostępu miała gra Wartales. Jest to dosyć mocno rozbudowane R P G z otwartym światem, rzutem izometrycznym i turową walką. Co ważne, w produkcji znajdziemy polskie napisy. Gra zabiera nas w podróż do niegdyś wielkiego imperium Edoranu, które spustoszyła niespotkana wcześniej zaraza. Dni świetności ma więc ono za sobą, a wszędzie zaroiło się od najemników i bandytów. Gracz staje na czele drużyny złożonej z pozbawionych skrupułów postaci. Nasz cel jest prosty. Musimy przetrwać i jak najlepiej poradzić sobie w tym upadłym świecie. Gra jest bardzo rozbudowana. Wczesny dostęp zaoferuje trzy regiony, a w każdym z nich powinniśmy spędzić od dziesięciu do piętnastu godzin. Na potrzeby Early Access przygotowano aż trzydzieści grywalnych klas postaci. Przyglądając się udostępnionym w sieci materiałom, trzeba przyznać, że gra jawi się jako solidna pozycja R P G. Oceny na Steam oscylują wokół osiemdziesięciu procent, co serwis kategoryzuje jako bardzo pozytywne. Na chwilę obecną gra kosztuje lekko powyżej stu dwunastu złotych. trzeciego grudnia swoją premierę miała gra Chorus. Tytuł pojawił się na P C-tach oraz konsolach PlayStation i Xbox. Co ważne, gra posiada polską wersję językową w formie napisów. W chwili przygotowywania tego materiału Chorus zbiera bardzo dobre oceny w serwisie Steam. W grze wcielamy się w Narę, byłą wojowniczkę mrocznego kultu, która teraz staje po drugiej stronie. Nara na pokładzie samoświadomego statku Forsaken przemierzają przestrzeń kosmiczną, by stawić czoła kultystom. Twórcy postawili na wciągającą historię i widowiskowe starcia. Oprawa graficzna tytułu robi niesamowite wrażenie.
Także trzeciego grudnia swoją premierę wyłącznie na pecetach miała gra twórcy sławnego DayZ zatytułowana Icarus. Tutaj niestety nie uświadczymy języka polskiego. Icarus to sieciowa gra survivalowa w klimatach science fiction. Na początku produkt ma zaoferować ponad trzydzieści pięć misji, które będziemy mogli wypełniać na obszarze mierzącym, uwaga, sześćdziesiąt cztery kilometry kwadratowe. Rekomendowane wymagania sprzętowe do tej produkcji są niezwykle wysokie. Patrząc na to, jak tytuł prezentuje się od strony graficznej, nie ma chyba się co dziwić. Po wielu latach fani Gothic dwa wreszcie doczekają się premiery Kronik Myrtany. Już wkrótce polski mod zadebiutuje między innymi na platformie Steam. Dokładna data premiery została ustalona na dziesiątego grudnia bieżącego roku. Modyfikacja będzie także możliwa do pobrania poza platformą firmy Valve. Mod ukaże wydarzenia na wyspie Archolos, które rozegrały się dziesięć lat przed historią Bezimiennego w Górniczej Dolinie. Zostanie on udostępniony za darmo, a do działania będzie wymagał Gothica dwa z dodatkiem Noc Kruka. Osobiście czekam na Gothic Remake, ale to pewnie jeszcze trochę potrwa. A co powiecie na nową odsłonę BioShock? Ja byłbym w niebo wzięty. W sieci pojawiły się plotki dotyczące właśnie kolejnej części BioShocka. Według nich gra będzie nosić tytuł BioShock cztery Isolation i zostanie zapowiedziana w pierwszym kwartale przyszłego roku. Udostępniono również logo i kiepskiej jakości slajd z wewnętrznej prezentacji. Pamiętajmy, że to tylko plotki i na razie należy do nich podchodzić z dystansem, ale coś na pewno jest na rzeczy. Od niedawna przecież wiemy, że gra będzie osadzona w nowym dystopijnym mieście. Według plotek z tego samego źródła wiemy, że miejsce akcji zostanie podzielone na dwa poziomy. Na powierzchni funkcjonować ma bogata metropolia. Podziemne dzielnice to biedota. Obie strefy ma rozdzielać pas graniczny będący zarazem strefą wojny obu frakcji. Brzmi to wszystko dość przekonująco. Czy to prawda? Dowiemy się pewnie w przyszłym roku. Do sieci trafił trailer informujący o dacie premiery Sons of the Forest. Gra zadebiutuje dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W tej chwili produkcja zmierza wyłącznie na pecety, niewykluczone, że w przyszłości pojawi się też na innych platformach. Sons of the Forest to sequel znanego większości The Forest. Podobnie jak pierwowzór jest survival horrorem, w którym będziemy starali się przetrwać na tajemniczej wyspie zamieszkanej przez różnego rodzaju monstra. Deweloperzy ze studia Codemasters poinformowali o dacie premiery ich najnowszego dzieła. Grid Legends zadebiutuje na komputerach osobistych oraz konsolach PlayStation i Xbox dokładnie dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Trzeba przyznać, że na luty przewidziano debiuty całkiem sporej ilości hitów. Szykuje nam się naprawdę gorący koniec zimy. Zgodnie z zapowiedziami w Grid Legends pojawi się rozbudowana kampania dla pojedynczego gracza. Jak zapewniają deweloperzy, ma to być epicka opowieść ze świata motorsportu. Ponadto do naszej dyspozycji zostanie oddanych przeszło sto trzydzieści tras i ponad sto pojazdów. Nie zapomniano o klasycznych wyścigach i sieciowej rywalizacji. Najpierw Forza, potem Grid i na koniec pozostaje Gran Turismo siedem. Oj, ciekawie, ciekawie. Z mojej strony to wszystko. Jeszcze raz zapraszam na kanał, zapraszam na Twitch. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!